Adam Krasko z pierwszej edycji Rolnik szuka zony Agnieszki, która zglosila się do programu. W zerowym odcinku Rolnik szuka zony dziesięć przedstawiono sześć rolników i dwie rolniczki, którzy beda jesienia szukac milości w show T V P i dostarcza tym samym emocji widzom. Jedna z rolniczek, która zglosila się do programu, jest Agnieszka, czterdziestoletnia właścicielka stadniny koni. Konie i jeździectwo to jej pasja od najmłodszych lat. W rozmowie z Marta Manowska Agnieszka przyznała, że tak bardzo była zajęta stadnina, że nie zauważyła, jak uciekł jej czas. Dopiero w pandemii poczuła samotność. Teraz chce założyć rodzinę. Szuka wysokiego, szerokiego w barach mężczyzny w wieku od lat trzydziestu pięciu do pięćdziesięciu z uporządkowanym życiem zawodowym, poczuciem humoru, dystansem do siebie i cierpliwością do niej. Kogoś, na kogo będzie mogła liczyć. Nie ukrywa, że marzy o dziecku. Po emisji odcinka zerowego w mediach zaczęły pojawiać się nieprzychylne Agnieszce komentarze. Internauci krytykowali wiek rolniczki i fakt, że zbyt późno myśli o rodzinie. czterdzieści lat i rodzinę chcę zakładać, to się obudziła babcia, za późno na dziecko w tym wieku, pisali hejterzy w komentarzach. Na szczęście takich krzywdzących opinii nie jest wiele. Większość internautów z sympatia pisze o rolniczce, która bardzo poświęciła się swojej pasji i rozwijaniu firmy. A trzeba podkreślić, że Agnieszka z Biskupca samodzielnie gospodaruje na siedemnastu hektarach, hoduje konie, prowadzi ośrodek jeździecki oraz hotel i restaurację. Adam Krasko, który był uczestnikiem pierwszej edycji programu Rolnik szuka zony, skomentował nową edycję programu. Cieszę go, że do udziału zglosili się kobiety. Na pewno fajnie, że w nowej edycji jest dwie panie. Tutaj wielki szacunek. Podziwiam je za to, że nie boję się walczyć o miłość. Trzymam za nie kciuki, by im się to udało. Czytałem niestety bardzo negatywne komentarze, jeśli chodzi o te panie. Do Agnieszki internauci mają pretensje, że w wieku czterdziestu lat decyduje się na szukanie miłości w telewizji, zaczął Krasko w rozmowie z Plotkiem. Rolnik jest oburzony krytyka pod adresem rolniczek. Do wszystkich hejterów mam jasny komunikat, odczepcie się od tej kobiety, dajcie jej szansę na miłość. Każdy na to zasługuje, dlaczego ona nie? Kontrowersje niezrozumiale wywołuje też dla mnie fakt, że niektórym internautom nie podoba się, że ona w wieku czterdziestu lat chciałaby mieć dziecko.
Pojawili się komentarze w stylu, a gdzie ona byla wcześniej, przegapila swoja szansę. I tym podobne. Nikomu nic do tego, mówi Adam Krasko. Krasko podkreślił, jak bardzo wymagająca jest praca w rolnictwie. Jak wiele czasu się poświęca gospodarstwu. To wszystko wymaga wysiłku i bardzo często, tak jak w przypadku Agnieszki czy Anny, brak jest czasu dla siebie. Ci ludzie zapominają, że one pracowały ciężko na wsi. Dbali o rozwój swojego gospodarstwa i trzeba docenić, że znalazły siłę i chwilę, by zawalczyć o siebie. Cieszę się, że obie panie chcą teraz zwolnić trochę tempo i doszły do wniosku, że czas na założenie rodziny. Na to nigdy nie jest za późno. Trzeba im tylko kibicować i dodawać w tym skrzydeł. Dzieci to najważniejszy owoc miłości. Wiek czterdzieści lat nie wyklucza kobiety z tego daru. Życzę wszystkim więcej empatii i popatrzenia na siebie, a nie oceniania innych, podsumował uczestnik pierwszej edycji Rolnik szuka zony.